To ulubione ciasto mojego męża, które robię mu nieprzerwanie już od 7 lat. Po brzegi wypełnione dodatkami, wilgotne i rozpływające się w ustach, a do tego długo utrzymujące świeżość. To najlepsze ciasto marchewkowe, jakie kiedykolwiek zrobisz. Napisz w komentarzu, czy lubisz ciasta z dodatkiem warzyw. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Obraną marchewkę ścieram na tarce o małych oczkach. Składniki do przygotowania ciasta powinny mieć temperaturę pokojową. Jajka przekładam do miski i dodaję do nich cukier. Miksuję je na wysokich obrotach przez kilka minut, aż jajka wyraźnie pojaśnieją i zwiększą swoją objętość. Następnie dodaję do nich maślankę i mieszam do połączenia. Do masy jajecznej dodaję przyprawy, proszek do pieczenia oraz sodę oczyszczoną. Następnie dodaję posiekane orzechy włoskie, pokrojonego drobno ananasa. Ja wykorzystuję ananasa z puszki. Dodaję również wiórki kokosowe oraz przygotowaną wcześniej marchewkę. Składniki mieszam łyżką do połączenia. Jeśli chcesz, do masy możesz dodać swoje ulubione bakalie i orzechy. Użyte przeze mnie dodatki możesz również pominąć. Ciasto wyjdzie równie pysznie. Do masy dodaję przesianą mąkę i mieszam masę łyżką. Mieszam z grubsza tylko do połączenia składników. Ciasto przekładam do formy. Ja wykorzystuję formę 20 na 20 cm. Możesz wykorzystać inną formę, jaką posiadasz. Ciasto piekę w 160 stopniach Celsjusza, grzanie góra-dół przez około 50-60 minut. Pod koniec pieczenia sprawdzam patyczkiem, czy ciasto jest upieczone. Napisz w komentarzu, jakie dodatki wykorzystasz do swojego ciasta. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!